Hej, witam Was na takim zielonym miksie zdrapek. Zielonym? Nie, nie, nie tylko zielonym, ponieważ mamy tutaj dwie niezielone zdrapki, a dokładnie wygrywamy. Jakoś tak powiem Wam, że zatęskniłam za lewym, można powiedzieć. Skoro lewy, to niech będzie po lewej stronie, więc zapraszam Was na taki miks. Mam nadzieję, że się spodoba. Na początek uśmiechniemy się, ponieważ mamy taką tutaj, e, takiego maluszka z numerem piątym. Oczywiście szukamy trzech tych samych symboli. Hmm. Oczywiście ananas się pojawił prześladujący. Jakby mogło być inaczej. I mamy tak kapelutek, kapelutek. A tutaj co mamy? Momencik. Torebkę, klapki, a raczej klapek, woda. No już widzimy, że nic z tego nie będzie. I drugi kapelutek. No więc pusto, więc złotówka poszła. No i może mega pensję weźmiemy z numerem dwadzieścia jeden. Była premiera w czwartek, więc możemy powrócić tutaj do premiery jakby. I będziemy szukać oczywiście dwóch napisów mega pensja, jak i naszych liczb. A nasze liczby to trzydzieści jeden, jedenaście, dziewięć, dwadzieścia cztery i, i szóstka. Jeżeli ktoś nie oglądał mojej premiery Mega Pensji, no to zapraszam. Możecie w wolnej chwili obejrzeć. A zobaczymy, jak się spisze dzisiaj. trzydzieści dziewięć nie. szesnaście także nie. czterdzieści nie. dwanaście także nie, blisko było. dwadzieścia osiem. Przechodzimy do kolejnego rządku.
Trzy dnie, czterdzieści pięć, czterdzieści sześć, czterdzieści dwa, dziewiętnastka, czterdzieści osiem, dwadzieścia pięć, więc póki co nic. Tutaj nam się nie pojawia piątka, nie szukamy. O, pierwszy napis mega pensja. Ósemka to nie to, czego oczekujemy. Jedynka także nie. Trzydzieści dwa, dwadzieścia siedem, czterdzieści siedem i uwaga, ostatnia szansa. Siódemka, no niestety yy, mega pensja zawiodła. To może teraz Green Money z numerem trzydzieści sześć. Przypomnijmy zasady, szukamy symbolu worka albo po prostu naszych liczb. E, żadna nowość, więc lecimy z tym. Ciekawe, czy dadzą piętnastkę. Osiemnaście, trzy, dwadzieścia sześć, dwadzieścia dwa, czyli było blisko. dwadzieścia jeden, trzydzieści pięć, szesnaście, cztery, trzydzieści cztery, dwadzieścia cztery, dwa, szóstka, jedenaście, siedemnaście i dziewięć. Więc pusto, ale chociaż nie dali piętnaście, bo by było trzynaście, czternaście, piętnaście, ale to nie o to chodzi. To teraz walizka pieniędzy z numerem jedenastym. Oczywiście szukamy tytułowej walizki albo właśnie naszej kasy w naszych wygrywających liczbach. Siedemnastki będziemy szukać, trzydziestki siódemki, trzydzieści jeden i osiemnaście. A co my mamy? szesnaście, było blisko. O, jak wysoko. pięćdziesiąt sześć, jeszcze wyżej. <laughs> dwadzieścia osiem nie. czterdzieści pięć także nie. trzynaście, trzydzieści siedem mamy. Nie będzie na... Oj, widzę, że się niefajnie światło odbija, no szkoda. Ale mamy trzydzieści siedem, więc nie będzie całkowitego minusu. Coś tam mamy. trzydzieści osiem, dwadzieścia trzy, oj, osiemnaście. No to fajnie. Mamy dwie wygrywające liczby. O, pięknie. Tu mamy dyszkę. Szkoda, że słabo widać. Nagrywam <laughs> oczywiście wieczorem i dlatego tak jest. A tu? I tu mamy piątkę. Mamy piętnaście złotych. Na tym tutaj, na tej zdrapce, może Wam przybliżę. O, mamy piętnaście złotych. Bardzo fajnie. Co nieco się dzięki temu zwróciło. No i teraz czas na Lewandowskiego z numerem ósmym weźmiemy. Oczywiście szukamy jego koszulki albo jego buta. No i naszych liczb, które są wygrywające. A czy takie będą? Zobaczymy. dwadzieścia siedem. Mam nadzieję, że będziecie widzieć. dwadzieścia siedem, piętnaście, czternaście, dwadzieścia sześć i dwadzieścia dwa. No to są małe liczby, w sensie, że yy, nie taki duży wydruk, ale chyba co nieco widzimy.
trzydzieści siedem. Jeszcze wrócę do tej walizki pieniędzy. No naprawdę mnie zaskoczyła. Fajnie, że taki element zaskoczenia czasem się wydarzy na odcinkach. szesnaście, dwadzieścia trzy, dziewiętnaście, dwadzieścia jeden, trzydzieści osiem. Znowu się troszkę odbijam. dwadzieścia dziewięć, trzydzieści dziewięć. Dawno nie drapałam tej zdrapki i, <laughs> i po prostu powiem Wam, że odzwyczaiłam się od tych maleńkich liczb. trzydzieści cztery, dwadzieścia pięć. Nie wiem, jak drapałam tutaj udawaną paczkę, jak to takie malutkie było. trzynaście. Ale fajnie, pamiętam, że fajnie nawet wyszło. Wynik był w porządku. trzydzieści sześć, siedemnaście. Momencik. Musiałam troszkę poprawić tą widoczność, no bo tak jednak nie może być, że się odbija światło i nic nie widać. dwanaście to nie jest nasza liczba. trzydzieści jeden także nie. dwadzieścia osiem, trzydzieści dwa i chyba ostatnia liczba. O, nie, trzydzieści trzy. Coś mi się w oczach pojawiły, pojawił but, nie wiem czemu. No bo tu nic nie ma, co nie? Nie ma. Nie wiem czemu to mi się y, wydawało butem. Nieważne, nie wnikajmy. Późno jest i wiecie, już powinnam dawno spać. czternaście teraz, ostatnia zdrapka na dzisiaj, więc kończymy. A czego szukamy? trzydzieści cztery, trzydzieści dziewięć, dwadzieścia pięć, dwadzieścia cztery i dwadzieścia siedem. Może sobie wywróżę tego buta. Fajnie by było. Co my tu mamy? trzydzieści osiem, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwanaście, szesnaście, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia sześć, trzynaście, osiemnaście, siedemnaście, czternaście to nie to, dwadzieścia jeden także nie, trzydzieści dwa no nie, jedenastka nie, trzydzieści jeden nie ma, więc dobrze, że ta walizka pieniędzy przyniosła wygraną, bo byłoby cienko. Dziewiętnastka, dwadzieścia osiem, trzydzieści sześć i ostatnia szansa trzydzieści trzy. O, znowu to trzydzieści trzy na koniec dali. Hm, ciekawie, ale niestety mm, trzydzieści trzy nie da nam wygranych, gdyby to było trzydzieści cztery. Owszem, ale tak nie jest, więc zapraszam Was na takie szybkie podsumowanie. Wkład to było tak, czterdzieści jeden złotych. Odzyskaliśmy piętnaście złotych, czyli jesteśmy na minusie dwadzieścia sześć złotych. No, gdyby nie walizka pieniędzy, byłoby gorzej, sami widzieliście, jak to było, ale walizka pieniędzy ładnie tutaj nam sypnęła, powiedzmy piętnaście złotych, uratowała ten odcinek. Jeżeli tutaj mm, jesteście, to Wam dziękuję. Nowe osoby zachęcam do zostawienia subika. Będą pojawiać się nowe odcinki, czy to losy, czy to zdrapki. Oczywiście na pewno coś się będzie dziać na tym kanale, więc zapraszam do subskrybowania. A wszystkim dziękuję za to, że jesteście. Pa!